Co wniosły do sprawy zeznania świadka Gwizdały? To jest jeden z prawników Kancelarii Prezydenta. Potwierdziły pewne rzeczy, prawda?
No, świadek potwierdził, że, że organizatorem lotów była kancelaria premiera.
Mhm. A jak to, jak to jest z tą instrukcją, z tą instrukcją H E T?
Jeden, jeden ze świadków potwierdził, że były prace dotyczące instrukcji H E T. Departament Prawny w kancelarii premiera pracował nad nią, także myślę, że wiedza powinna wtedy być.
Mhm.
I tylko jest pytanie o przepływ informacji wewnątrz kancelarii premiera i okazało się, że chyba nie do końca tam funkcjonował przepływ informacji.
Mhm. Wiemy już, że minister Sikorski mijał się z prawdą, kiedy składał zeznania. Dlaczego i czy uda nam się wyświetlić jego rolę w przygotowaniu?
Czy mijał się z prawdą? Ja wtedy, wtedy to być może będziemy mogli potwierdzić, jeżeli porównamy jego zeznania z dokumentami. Na razie brak nam dokumentów. Niestety nie dostałem do tej pory dokumentów z Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach dostępu do informacji publicznej. I mam nadzieję, że pan minister Witold Waszczykowski no, w tym zakresie zdyscyplinuje swoich współpracowników i zwróci im uwagę na to, że do tej pory nie przekazali żadnych dokumentów.
Ma być przesłuchiwany także generał Janicki. On właściwie wyszedł suchą stopą, ale zaniedbania przed były chyba kolosalne, bo wniesiono apteczkę techniczną na pokład i nie została ona sprawdzona pirotechnicznie. Na, w Smoleńsku nie było żadnego funkcjonariusza B O R. Jak to pan mecenas ocenia?
No, sprawa apteczki technicznej, myślę, jest, jest tutaj, bym powiedział, bardzo ważna, bo wiele osób zapomniało, że dzień przed wylotem dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku prawie Tona została załadowana, chyba ponad osiemset kilogramów zostało załadowanych na pokład, na pokład Tu sto pięćdziesiąt cztery M numer sto jeden. I tam były różnego rodzaju przedmioty, jak kanistry, oleje i tak dalej. I o tym, myślę, powinniśmy już konkretnie zacząć mówić. W ramach dostępu do informacji publicznej w dwa tysiące dwunastym roku dostałem wykaz tych różnych przedmiotów, które zostały wniesione na pokład Tu sto pięćdziesiąt cztery M. I wiele osób się pyta, jeżeli doszło do jakichś niekontrolowanych, inaczej, jeżeli doszło do wybuchu, takie teorie się też pojawiają, w którym miejscu i kiedy mogło się coś dostać na pokład samolotu. No, jednym, jedną z możliwości jest ten dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i liczę na to, że prokuratura Krajowa bardzo skrupulatnie wyjaśni ten wątek i być może trzeba jeszcze pewne rzeczy tutaj doprecyzować, bo to, co się wtedy stało, jak wiemy, nie było kontrolowane, ten, ten załadunek apteczki technicznej nie był kontrolowany przez żadne ze służb, ani cywilna, ani wojskowa. Pan poseł Opioła właśnie zwrócił się wtedy z zapytaniem do, do odpowiednich służb, do odpowiednich ministerstw i to zostało potwierdzone. I tu myślę, znowu pokazał się ten wątek tak zwanego teoretycznego funkcjonowania państwa polskiego. I tu naprawdę musimy to dokładnie wyjaśnić i nie bójmy się tutaj tej pracy i liczę też na to, że następne dokumenty też ujrzą światło dzienne, bo te informacje muszą trafić do opinii publicznej, ażeby każdy z Polaków, każdy z obywateli mógł się z tymi dokumentami zapoznać. To jest podstawa, bo teraz, teraz tylko poda-, podawane są jakieś wiadomości, że wtedy i wtedy coś było i tak dalej, ale jeżeli mamy to udokumentowane, to jeszcze raz apeluję do, do właściwych ministrów i do właściwych urzędów, ażeby pokazać te dokumenty opinii publicznej, jeżeli nie ma żadnej klauzuli, jeżeli nie są już oklauzulowane, jeżeli zostały zdjęte klauzule, bo tylko w ten sposób możemy dotrzeć do opinii publicznej.